W jubileuszowe dni, kiedy otwieraliśmy nowe trasy, port północny, nowe obiekty przemysłowe i socjalne, gorąco witaliśmy w Polsce Leonida Breżniewa, przywódcę bratniego narodu radzieckiego. Przyjazd sekretarza generalnego K P Z R na uroczystości trzydziestolecia. Jeszcze jeden dowód serdecznych więzów przyjaźni i współpracy naszych narodów i państw. Dzięki Związkowi Radzieckiemu powróciliśmy na piastowskie ziemię. Dzięki pomocy radzieckiej podnieśliśmy nasz kraj z gruzów do rzędu wysoko rozwiniętych gospodarczo państw świata. Na trasie przejazdu tysięczne tłumy mieszkańców Warszawy. W Alejach Ujazdowskich ciepłe spotkanie z członkami zespołu Mazowsze. Spontaniczna manifestacja na cześć przywódców obu bratnich narodów. Pod pomnikiem czynu rewolucyjnego w Sosnowcu hołd pamięci tych, których ideały ziściły się dopiero w Polsce Ludowej. Powitanie Leonida Breżniewa w miastach Śląska i Zagłębia. Tak było na całej trasie przejazdu. Tu nadano dostojnemu gościowi tytuł honorowego obywatela województwa katowickiego i tytuł honorowego górnika Polski Ludowej. Sala kolumnowa Rady Państwa. Sekretarz generalny K P Z R przekazuje posłanie od przywódców kraju Rad do przywódców Polski. Wraz z posłaniem wspaniały puchar, dar Związku Radzieckiego dla naszego kraju. Leonid Breżniew, w okresie wojny jeden z dowódców Armii Radzieckiej wyzwalającej nasze ziemię, został udekorowany Krzyżem Wielkim Orderu Virtuti Militari.
Podczas uroczystego posiedzenia Sejmu przemówienia przywódców obu bratnich krajów. Dzieło trzydziestolecia, powiedział Edward Gierek, to najlepsze potwierdzenie słuszności drogi ludowego państwa i słuszności polityki naszej partii, która drogę tę narodowi wskazała i przewodziła na niej jego wysiłkom. Ludzie radzieccy, mówi Leonid Breżniew, dumni są z przyjaźni z narodem polskim, narodem o tysiącletniej historii, bogatej kulturze i talentach, który wybrał na zawsze dla swojej ojczyzny drogę socjalizmu.